W naszej ofercie znajdziesz kosze na śmieci do zabudowy w szafkach. Oferujemy je w szerokiej gamie wymiarów i pojemności, z segregacją odpadów, z wysuwanym frontem, jak i do klasycznych otwieranych szafek. Prezentowane kosze wyposażone są w mechanizm miękkiego domyku. Montaż kosza zaprezentujemy na przykładzie typowej szafki z drzwiami otwieranymi do boku. Ustal miejsce na kosz w szafie. W szafkach o większej szerokości kosz najlepiej zamocować po przeciwległej stronie zawiasów drzwi. Zdejmij pokrywę oraz wyjmij pojemniki na odpady, a następnie ustaw samą ramę w docelowym miejscu. Umieść uchwyty na ramie i wywierć otwory pod długie wkręty, korzystając z wiertła o średnicy około 2,5 mm. Przykręć wstępnie uchwyty i wywierć otwory pod wkręty w narożnikach, a następnie przykręć je krótszymi wkrętami. Teraz wystarczy umieścić pojemniki na odpady w ramie i założyć pokrywę. Pełną ofertę koszy na śmieci do segregacji odpadów znajdziesz na naszej stronie internetowej.